Witam Państwa i zapraszam na kolejny odcinek telewizyjnego Biura Śledczego. Tym razem, co Państwo zapewne już zauważyli, do Katowic, stolicy Górnego Śląska, regionu najbardziej w Polsce uprzemysłowionego i najgęściej zaludnionego. Sporo niestety tu statystyki notują przestępstw. Część z nich dotyczy tak zwanych środowisk wysokiego ryzyka. Jednym z takich środowisk, nietypowym, jest środowisko polskich homoseksualistów. Do niedawna nieopisywane, hermetyczne, zamknięte. Aż dwie z trzech spraw, które zdokumentowała na naszą prośbę katowicka policja, rozegrały się w tym właśnie środowisku. Z tym, że ja mówiąc o wysokim ryzyku, tym razem nie mówię o chorobie AIDS. Mówię o zbrodni.
No to jak dostaniesz te koszulki, to ten rozmiar dla mnie jakby był, to da, dasz mi znać.
Na pewno, oczywiście.
No to do miłego.
No, trzymaj się, do zobaczenia.
Pa.
A no to już? To do widzenia również, dziękuję bardzo.
No, pa, Erwin. I wpadnij do mnie jak najszybciej.
Oj, na pewno.
Ale wpadnij koniecznie, zawsze obiecujesz.
Aj, dotrzymam tym razem.
No, ale otrzymaj.
Do widzenia.
No pa.
Erwin Curyło miał trzydzieści trzy lata, mieszkał samotnie w tym właśnie bloku w Katowicach przy ulicy Przedwiośnie trzynaście D. Był młodym, wysportowanym, schludnym, przystojnym człowiekiem i mógłby podobać się kobietom, gdyby nie fakt, że one właśnie zupełnie go nie interesowały. Ze swoimi gejowskimi, homoseksualnymi skłonnościami ani się specjalnie nie krył, ani nie afiszował. Sąsiedzi mogli się tego domyślać. Bywalcem lokali dla homoseksualistów w Katowicach nie bywał.
Dzień dobry. Pedał.
Te, wujek, u mnie dziś krucho z kasą. Byś tak może kopsnął parę złociszków na piwo.
A i po co będę ci dawał pieniądze? Pójdziemy do mnie, mam coś mocniejszego.
A daleko mieszkasz?
A ze dwa kroki stąd.
No to idziemy.
No to chodź.
W Katowicach jest kilka świetnie policji znanych lokali rozrywkowych, w których gromadzą się miejscowi i nie tylko miejscowi homoseksualiści. Ale jak zresztą w także innych miastach Polski, jednym z takich miejsc jest P K P, Dworzec Główny Państwowych Kolei. To miejsce preferował pan Erwin, był tu częstym bywalcem, tu polował na swoich przygodnych kochanków w okolicach dworcowych toalet.
No mówiłem, że to dwa kroczki, już jesteśmy na miejscu.
A, tylko jedną flaszkę masz?
Nie, jestem zawsze zabezpieczony. Tego to u mnie jest dużo.
A, mam nadzieję.
No to jesteśmy, zapraszam do mnie.
Z tego, że ciągłe sprowadzanie do swego mieszkania przypadkowo poznanych obcych mężczyzn może być niebezpieczne, pan Erwin świetnie zdawał sobie sprawę. Skrupulatnie chował pieniądze i dokumenty, starannie zawsze zamykał za sobą drzwi wejściowe do mieszkania na klucz, który zawsze nosił przy sobie. Tak zapewne było również dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Tego dnia, a także dnia następnego, pan Erwin kilkakrotnie był widziany w towarzystwie pewnego podejrzanego typa. Wiek dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, wzrost sto siedemdziesiąt do stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, średnia budowa ciała, włosy ciemnoblond czesane do tyłu, rozwichrzone, wyeksponowane czoło. Mógł też mieć słabo zarysowany wąs w kolorze włosów. Ubrany był w kurtkę typu flyers koloru ciemnozielonego, matową, długości do pasa. Pod kurtką wierzchnią miał także kurtkę z dżinsu w kolorze jasno-niebieskim, dekatyzowaną, nie dłuższą od kurtki wierzchniej. Spodnie najprawdopodobniej z czarnego, dekatyzowanego dżinsu. Na nogach buty sportowe, prawdopodobnie marki Puma, z charakterystycznym zapięciem Disc System. Jedna z wersji zeznań świadków wskazuje na to, iż poszukiwany mężczyzna mógł mieć na plecach jakieś tatuaże kobiet.
No to jesteśmy, jak obiecałem. W tym pokoju się będziemy gościć, słuchaj. Rozbierz się, rozgość, a ja idę po tą wódeczkę i za momencik wracam.
Dobrze.
Wódeczka, szkło. I do gościa. Szkło mamy, wódeczka odpowiednio schłodzona. No
Ty, wujek, coś to jest homo nie wiadomo, czy co?
Cóż, nie wszyscy jesteśmy doskonali. Słuchaj, ja po prostu nie cierpię bab. A podziwiam tak wspaniałych mężczyzn jak ty. Czy to grzech?
Wiesz co? Poczuwam się źle, muszę iść do kibla.
Pomogę ci, pozwól. Chodź ze mną, tutaj wyjdziemy. Przed pokoju jest prawie, tak? Tak? O, tu jest tam. Wejdź tam, dalej widzisz, masz ręcznik. Weź sobie.
Dodatkową, bardzo oryginalną formą ubezpieczenia pana Erwina było notowanie imion, nazwisk, adresów swoich przypadkowych znajomych na luźnych, osobnych karteczkach, z których część znaleziono w tym pokoju pod dywanem. Ta kartoteka była zaiste wielka i imponująca. Być może pan Erwin przewidywał, że stanie się coś niedobrego i chciał pozostawić swoisty ślad.
Cześć, Erwin, cześć.
No cześć, cześć.
No dawno się nie widzieliśmy.
Oj, poczekaj, poczekaj. Wiesz, mam gościa. Słuchaj, wpadnij kiedy indziej. Wiesz co, może ja do ciebie przyjdę pojutrze o ósmej rano, co?
Masz jakąś kobitkę, stary?
Ej, słuchaj, i to nie jedno, mój partner ma wiele wytatuowanych na plecach.
Co? Tfu, Erwin! Zwariowałeś chyba. Tu uważaj, żebyś do tego jakiegoś AIDSa nie dostał.
Spokojna głowa, ja sypiam tylko z dziewicami.
Erwin, uważaj na siebie.
No dobra.
To ja czekam na cie-, dla ciebie.
No cześć.
Następnego dnia, dwudziestego czwartego stycznia dziewięćdziesiątego szóstego roku, Erwin Curyło jeszcze żył. Widziano go wychodzącego z dworca głównego P K P w Katowicach około godziny dwudziestej pierwszej wieczorem w towarzystwie jakiegoś młodego mężczyzny. Czy był to ten sam człowiek, który był w tym mieszkaniu poprzedniego dnia, czy jakiś nowo poznany, następny przygodny znajomy? Tego na sto procent nie wie nikt. Natomiast dwudziestego piątego stycznia na poranne umówione spotkanie ze znajomym Erwin już się nie pojawił.
Alicja, telefon do ciebie.
Może pan chwilkę poczekać? Mam telefon. Lecę już.
Halo?
Dzień dobry, Alicja, tu Edmund. Słuchaj, mam do ciebie prośbę. Chodzi o Erwina. Mogłabyś tam zajrzeć do niego? Miał u mnie być dzisiaj, jakoś go nie widać, w pracy go też nie ma. A widziałem przedwczoraj od niego takiego dosyć podejrzanego typa i trochę jestem niespokojny. Ale nic się nie ma, może po prostu śpi.
No dobra, to jak chcesz, to ja pójdę i wyciągnę tego lenia z łóżka.
No bardzo bym cię prosił, to dziękuję. Do widzenia.
Pani Alicja K., pracownica sąsiedniego sklepu, niestety nie mogła dotrzymać tej obietnicy. Niewiele później, o godzinie jedenastej przed południem w dniu dwudziestego piątego grudnia dziewięćdziesiątego szóstego roku, zadzwoniła na piąty komisariat policji w Katowicach z informacją, że w tym bloku, w mieszkaniu prywatnym znalazła zwłoki swego znajomego Erwina Curyło. Zamordowany ubrany był tylko w bieliznę, to jest w spodenki i białą podkoszulkę, leżał na brzuchu z podwiniętymi nogami i twarzą do podłogi. Lekarz stwierdził ranę kłutą klatki piersiowej szerokości dwóch centymetrów w okolicy lewego sutka, sięgającą aż do jamy osierdziowej serca oraz ranę tłuczoną wargi. Śmierć nastąpiła w wyniku wykrwawienia. Pod ciałem znaleziono nóż kuchenny z czerwoną rączką. Jak się przypuszcza, zgon nastąpił około godziny dziewiętnastej dwudziestego czwartego stycznia dziewięćdziesiątego szóstego roku. Policja apeluje za naszym pośrednictwem do wszystkich osób zdolnych udzielić jakichkolwiek informacji związanych z tym śledztwem o kontakt. W szczególności apelujemy do środowiska śląskich homoseksualistów. Panowie, wasz zbiorowy interes jest zagrożony. Ten morderca pozostaje na wolności i kto wie kiedy i kogo może zaatakować ponownie. Na informację czeka oficer dyżurny Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Numer telefonu zero trzydzieści dwa dwieście czternaście czterdzieści cztery.
No to już jesteśmy.
No to może wejdziesz, córeczko.
Nie, wiesz, umówiłam się z koleżanką.
No i to wiesz co, wpadnie, może pod koniec miesiąca pójdziemy na grób do mamy uporządkować, bo śnieg trochę przysypał i porządku trzeba zrobić. Dobrze?
Dobrze, to do zobaczenia, tato.
Do zobaczenia.
Kolejny nasz bohater, człowiek, którego historię chcemy teraz opowiedzieć, nazywał się Józef Semeniuk. Mieszkał tu w wysokim bloku w Katowicach przy ulicy Wiśniowej siedem A. Był wdowcem. Miał dorastającą córkę, ale ona mieszkała osobno i utrzymywał z nią jedynie sporadyczne kontakty. Po śmierci żony coś się w jego życiu zawaliło. Coraz mniej interesowały go kobiety, coraz bardziej panowie. Był biseksualistą, a mimo to w środowisku, w którym się obracał, cieszył się bardzo dobrą opinią.
Miał czterdzieści sześć lat, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, jasną karnację. Był średniej budowy ciała. Był rencistą drugiej grupy inwalidzkiej, ale dodatkowo od około siedmiu lat razem ze wspólnikiem prowadził sklep w Bytomiu.
Wiesz co, za flachę to ja se nawet nocha na przebiję.
Gadasz głupoty.
O jak, jak dziurki są dwie w nosie, to jak w jedno wejdę, to w drugą muszę wyjść, no.
Niemożliwe.
Zakład, dawaj grabę, o flachę.
No dobra.
Tak? Okej.
<laughs>
Okay. O,
Dobra, przegrałem. To przegrałem, no.
Stawiasz flachę? Dawaj grabę.
Po wypłacie.
Józio, no gdzie? No przecież flachę mamy, pijemy, no gdzie idziesz?
Nie da rady, zaraz wychodzę, chyba pójdę na dyskotekę.
Znowu tam idziesz na te pieprzenie. Źle to ci się skończy.
Co ja na to poradzę, taki to już los wdowca.
Oj, ty ciągle tamten. I znowu cię będzie coś tam.
No to cześć wam, tylko nie spalcie budy.
Taka rodzajowa scenka towarzyska rozegrała się tu między wspólnikami na zapleczu ich bytomskiego sklepu rok temu. Ale wszystko wskazuje na to, że pan Józef na dyskotekę, na którą się rzekomo wybierał, nie dotarł. Być może miał inne plany, być może umówiony był z kimś już wcześniej we własnym mieszkaniu.
Do widzenia, dziękuję.
osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o godzinie siedemnastej trzydzieści ze sklepu w Bytomiu, tak jak ja dziś naszego statystę, przewiózł pana Józefa Semeniuka do domu jego siostrzeniec. Był ostatnim człowiekiem, który widział go żywego. Pan Józef miał przy sobie foliową torbę, w niej butelkę koniaku, trochę żywności. Z samochodu poszedł bezpośrednio do domu. Potem nie widział go już nikt. Policja przypuszcza, że był to ostatni dzień jego życia. Późnym wieczorem tego dnia sąsiedzi, ustaleni świadkowie, słyszeli dochodzące zza drzwi jego mieszkania odgłosy jakiejś awantury, potem tłuczenia szkła, potem nastąpiła cisza.
Zwłoki Józefa Semeniuka znalazła dopiero dwanaście dni później, trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, jego córka. Mieszkanie było zamknięte, żaluzje w oknach pokoi zasłonięte, wewnątrz panował ogólny bałagan. Zwłoki leżały w pokoju, nagie, całkowicie bez odzieży. Były przykryte kocami. Na ciele widoczne były wielokrotne rany kłute klatki piersiowej i pleców, w sumie trzydzieści sześć ran oraz dwie rany cięte szyi. Ofiara była torturowana przed śmiercią, o czym świadczą odcięte i wyłamane dwa palce. W pokoju znaleziono butelkę zero przecinek siedem litra koniaku, na podłodze dwie szklanki i nóżki dwóch kieliszków. Piły dwie osoby, prawdopodobnie Józef i jego zabójca. Z szaf były powyrzucane wszystkie rzeczy, widoczne wyraźne ślady plądrowania. Sprawca zrabował jednak tylko złoty sygnet z fioletowym oczkiem, zdjęty ofierze z odciętego palca. Policja przypuszcza, że mordercą pana Józefa był ktoś z jego znajomych. Może wiązały ich jakieś handlowe rozliczenia finansowe, może przyczyną była awantura przy alkoholu, może ten znajomy wywodził się z kręgu kontaktów homoseksualnych Józefa Semeniuka. Policja prosi ewentualnych świadków o dodatkowe informacje. Numer telefonu oficera dyżurnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach zero trzydzieści dwa dwieście czternaście czterdzieści cztery.
Hasta la vista. Hasta la vista, mały.
Hasta la vista, baby.
Pani Urszula Kurzyca miała pięćdziesiąt lat, dwoje dorosłych dzieci, mieszkała w Gliwicach i pracowała w Gliwicach tu, w tym sklepie Krakus przy ulicy Rybnickiej trzy. Sklep jest całodobowy, ekspedientki pracują na trzy zmiany. Pan Jerzy, właściciel sklepu, twierdzi, że pani Urszula była osobą powszechnie lubianą, uczciwą, bezkonfliktową i energiczną. dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku pracowała na drugą zmianę. Zdarzenie miało miejsce między godziną osiemnastą a dziewiętnastą.
Hasta la vista, baby.
sto metrów od tego sklepu zaledwie znaleziono potem plastikową torbę, w której były zakrwawiona koszula i sweter też zakrwawiony. Stwierdzono, że próby krwi zdjęte z tej odzieży są zgodne z tą, jaką miała ofiara pani Urszula. Żeby uzyskać pewność stuprocentową, skierowano tę krew na dalsze badania genetyczne. One trwają. Czy zatem zabójca wyrzucił tu swoją odzież zakrwawioną, gdzie się przebrał? Tego na sto procent nie sposób dziś stwierdzić. Natomiast po zabójcy ze sklepu po chwili wyszła także ciężko krwawiąc pani Urszula. Weszła do najbliższej klatki schodowej, tam na pierwszym piętrze zapukała do drzwi sąsiadki i ta, otwarłszy drzwi, znalazła ją leżącą, już nieprzytomną. Zawiadomiła pogotowie i policję. Przyjechała karetka, niestety było już za późno. Przyczyną śmierci było wykrwawienie. Zabójcy do tej pory nie znaleziono i co więcej, nie są znane żadne powody, motywy jego działania. Z tego sklepu nie zginęło nic. Czy zatem miał to być rabunek, ale nie doszło do niego dlatego, że sprawca został przez kogoś coś spłoszony? Czy może chodziło o jakąś zemstę? Za co? W jakiej sprawie? Czy sprawca działał na zlecenie? Kogo? Czy znał swoją ofiarę? Tych pytań jest wiele. Mógł to być również osobnik psychicznie niezrównoważony, chory, ale policja nie umie ustalić odpowiedzi i bez pomocy państwa może się to okazać niewykonalne. Policja chciałaby wiedzieć, kto jeszcze widział tego dnia sprawcę tej zbrodni. Być może chwalił się on posiadaną bronią, być może widziano, jak przebierał zakrwawioną odzież. Czy jest ktoś spoza rodziny, znający ofiarę i znający dodatkowe szczegóły z jej życia, które rzucą nowe światło na sprawę?
Wszystkich, którzy swymi informacjami umieliby pomóc policji w skutecznym zamknięciu tego śledztwa, o kontakt prosi Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Numer telefonu zero trzydzieści dwa dwieście czternaście czterdzieści cztery. A ponieważ była to już ostatnia sprawa z dziś relacjonowanych, przypomnijmy je jeszcze wszystkie w największym skrócie na koniec. Szukamy sprawców morderstw dokonanych na dwóch katowickich homoseksualistach. Pierwszy z nich, Erwin Curyło, zamieszkały w Katowicach przy ulicy Przedwiośnie, zginął dwudziestego czwartego stycznia dziewięćdziesiątego szóstego roku, zamordowany we własnym mieszkaniu, prawdopodobnie przez przypadkowo poznanego na dworcu młodego mężczyznę. Także we własnym mieszkaniu w Katowicach przy ulicy Wiśniowej osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zamordowany został Józef Semeniuk. Także tu policja podejrzewa jako motyw zbrodni skłonności homoseksualne ofiary. Poszukujemy także niezidentyfikowanego zabójcy sprzedawczyni z gliwickiego sklepu Urszuli Kurzycy, który oddał do starszej kobiety trzy strzały z pistoletu bez jakichkolwiek wyraźnych motywów. Policja prosi o identyfikację porzuconej w krzakach odzieży sprawcy tego zabójstwa. Na koniec przypomnę jeszcze jak zawsze, że pokazujemy w naszym programie zdarzenia i miejsca prawdziwe, natomiast w celu inscenizacji tych zdarzeń używamy aktorów, statystów, których wyglądem prosimy się oczywiście nie sugerować. Za tydzień kolejny program Telewizyjnego Biura Śledczego, a dziś już żegnam Państwa, przypominając, że na informacje w prezentowanych sprawach czeka Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach, numer telefonu zero trzydzieści dwa dwieście czternaście czterdzieści cztery. Do zobaczenia Państwu.